Zawsze, kiedy, kochani, szykujemy się na jakąś uroczystość, jubileusz, święto, to próbujemy pogłębić naszą wiedzę o tym dniu, który nas czeka. Przed rocznicą Powstania Warszawskiego zawsze się w prasie ukazują artykuły o powstaniu. Kto z Państwa wyjeżdża gdzieś na urlop do Hiszpanii, poczyta sobie troszeczkę przewodnika o Hiszpanii, o Madrycie. I my, może się tak nasunąć, przed Bożym Narodzeniem będziemy chcieli pogłębić naszą wiedzę o Bożym Narodzeniu, naszą wiedzę o tym, co się stało w Betlejem. Z jednej strony to na pewno będzie miało sens, ale z drugiej strony proszę pamiętać, jesteśmy prowadzeni do ciemnej stajni, ciasnej stajni, stajni, w której był zaduch, i to jest taki symbol, że tam żadnego komfortu nie przeżyjemy, że tam wielu wrażeń intelektualnych ubogacających nasze człowieczeństwo doznać raczej nie będzie nam dane. Proszę zwrócić uwagę, że na roratach, na tej mszy adwentowej, porannej, poświęconej, w której szczególnie z Maryją modlimy się do Pana Boga, często proboszczowie wygaszają cały kościół, a zapalają tylko jedną świecę roratnią. Jakby chcieli powiedzieć, nie patrzcie teraz na obrazy, na żyrandole, na sufit, nie patrzcie na siebie, spójrzcie wszyscy na ten płomyczek. Otóż powiem to prowokacyjnie, adwent jest po to, żeby trochę zgłupieć. Żebyśmy odrzucili zawiłe intelektualne analizy, żebyśmy odrzucili jakieś skomplikowane teorie, a zachwycili się tym, Bóg przychodzi. Nasz rozum od razu powie, ale jak przychodzi, w jaki sposób On przyjdzie, jak to możliwe, że w dziecku, Stwórca kosmosu. Zostawmy to na chwilę. Wyciszmy, zgaśmy światła, a zachwyćmy się tym, że On jest. Bóg wstępował często w obłoku, który nie rozjaśniał, a zaciemniał. Bóg przychodzi do nas, chcąc, żebyśmy Go pokochali i zaufali Mu, nawet wtedy, kiedy nie podaje nam żadnych informacji. Proszę zwrócić uwagę, że jest taki cytat w Piśmie Świętym, kiedy Jezus mówi: moje owce słuchają mojego głosu. Nie moich słów, mojego głosu. Ile razy, siedząc w domu, słyszymy, że moja mama, żona, brat za ścianą śpiewa sobie jakąś piosenkę. I jesteśmy spokojni. On tam jest. Nic mi nie mówi. Ta piosenka nie ma żadnej treści. Ja nie słyszę jego słów, jakiegoś wywodu intelektualnego. Ja słyszę jego głos. Nieraz mi jakaś pani opowiada, że w nocy budzi się, ma jakieś nocne lęki, pełna niepokoju i co ją uspokaja? Chrapanie męża. Ach, to chrapanie to ja poznam na końcu świata. Mój mąż mi nic nie mówi, on po prostu jest. Ja słyszę jakiś dźwięk, który na końcu świata rozpoznam, że należy do niego. Otóż Panu Jezusowi przede wszystkim wchodzi o to, żebyśmy Go nie zeskanowali, nie przelecieli jakimś antywirusem, nie rozszyfrowali, nie studiowali, tylko z ufnością i z miłością weszli w Nim relacje. Ja pamiętam, proszę Państwa, jeszcze, przepraszam, jeden Takie świadectwo, przykład z mojego życia, kiedy byłem w seminarium, rok, drugi, trzeci, studiowałem teologię, to tak miałem właśnie teologicznie nabitą głowę, że kiedy klękałem przed Najświętszym Sakramentem, to się łapałem na tym, że adorację zaczynam tak. Jezu Chryste, Mesjaszu, Synu Boży, osobo boska, która jednoczysz w sobie dwie natury, Ty, który wcieliłeś się i przez krzyż i zmartwychwstanie przebóstwiłeś całą rzeczywistość, Ty, który jesteś obecny w Kościele i klęcząc przed Najświętszym Sakramentem przypominałem sobie wszystkie formułki teologiczne dotyczące Jezusa. Ty, który zostałeś w chlebie z nami. W pewnym momencie jakbym usłyszał głos Pana Jezusa. Ty, Piotr, ja wiem, kim jestem. Nie musisz mi dawać wykładu teologicznego. Powiedz mi, że mnie kochasz. Poproś mnie, żebym z Tobą był.